Poszukiwanie duchowego wyzwolenia zderza się z twardą, empiryczną rzeczywistością. W dwa tysiące osiemnastym roku zespół badawczy kierowany przez Gebauera postanowił wziąć pod naukową lupę jeden z największych i najświętszych dogmatów współczesnej kultury wellness. Przekonanie, że praktyki psychofizyczne takie jak joga i medytacja wyciszają ego. Powszechnie uważa się, że te starożytne techniki sprzyjają dobrostanowi właśnie poprzez redukcję tak zwanego błędu samowywyższania, czyli naturalnej ludzkiej tendencji do postrzegania siebie jako kogoś lepszego od przeciętności. Badacze zauważyli jednak w tym założeniu potężną sprzeczność. Ten rzekomy efekt wyciszania ego stoi w bezpośredniej opozycji do absolutnego uniwersalizmu psychologicznego, znanego jako zasada centralności jaźni. Według tej bezlitosnej reguły każda umiejętność, którą człowiek regularnie trenuje, staje się centralnym elementem jego tożsamości. A to, co jest centralne dla tożsamości, nieuchronnie rodzi potrzebę samowywyższania. Z punktu widzenia psychologii ewolucyjnej ego nie znika. Ono po prostu przywiązuje się do nowej umiejętności i zaczyna czerpać z niej poczucie wyższości. Aby przetestować te wykluczające się hipotezy, zespół badawczy zaprojektował dwa rygorystyczne eksperymenty, będące pierwszymi w historii nauki badaniami nad efektem samowywyższania w kontekście wschodnich praktyk psychofizycznych. W pierwszym eksperymencie badacze śledzili dziewięćdziesięciu trzech adeptów jogi przez piętnaście tygodni. Metodologia polegała na precyzyjnym mierzeniu poziomu centralności jaźni oraz błędu samowywyższania bezpośrednio po zakończeniu praktyki jogi, a następnie porównywaniu tych wyników ze stanem z grupy kontrolnej badanej w czasie wolnym od praktyki. Wyniki tego eksperymentu brutalnie obaliły duchowy mit. Po zejściu z maty adepci wcale nie doświadczali mitycznego rozpuszczenia ego, wręcz przeciwnie, ich błąd samowywyższania drastycznie rósł. Poczucie bycia lepszym, bardziej świadomym lub przewyższającym przeciętność ulegało po sesji jogi znacznemu i mierzalnemu wzmocnieniu. Aby upewnić się, że zjawisko to nie jest jedynie fenomenem związanym z fizycznym, sportowym aspektem jogi, naukowcy przeprowadzili drugi eksperyment. Tym razem pod naukową lupę wzięto sto sześćdziesiąt dwie osoby medytujące, a badanie trwało cztery tygodnie. Medytacja, ostateczne narzędzie służące rzekomemu rozpuszczeniu ego i zjednoczeniu z absolutem, została poddana chłodnej, empirycznej weryfikacji. Wyniki z poduszki medytacyjnej okazały się absolutnym lustrzanym odbiciem wyników z maty do jogi. Bezpośrednio po sesji medytacyjnej badani wykazywali znacznie wyższy poziom samowywyższania w porównaniu z warunkami kontrolnymi.
Mechanizm tego zjawiska stał się dla naukowców boleśnie jasny. Sam akt poświęcania czasu na medytację sprawia, że bycie osobą medytującą lub uduchowioną staje się centralnym punktem tożsamości jednostki, co nawiązuje też do tak zwanego duchowego eskapizmu, czy też duchowego ego. Ponieważ ta tożsamość staje się tak kluczowa, psychologiczny mechanizm obronny automatycznie pompuje ego, aby chronić, dowartościować i wywyższyć ten nowy metafizyczny konstrukt nad innych ludzi. Najbardziej fascynujący, a zarazem paradoksalny zwrot akcji w tej publikacji dotyczy samej natury ludzkiego dobrostanu. Podczas gdy społeczności duchowe i nauczyciele New Age uparcie twierdzą, że wewnętrzny spokój i szczęście płyną bezpośrednio z destrukcji lub uspokojenia ego, zespół Gebauera odkrył mechanizm dokładnie odwrotny. Badacze udowodnili, że psychologiczne korzyści płynące z jogi i medytacji, takie jak poczucie błogostanu, ogólne zadowolenie z życia i spadek napięcia, były w rzeczywistości zapośredniczone przez ten sam rozrośnięty błąd samowywyższania. Oznacza to, że jednostka czuje się lepiej po praktyce duchowej nie dlatego, że nastąpiła transcendencja, lecz właśnie dlatego, że praktyka ta skutecznie to ego nakarmiła. Złudzenie duchowej wyższości i duma z własnej praktyki działają jak potężna psychologiczna poduszka powietrzna, która winduje nastrój i poprawia samopoczucie. Wnioski płynące z tego eksperymentu są bezkompromisowe i rzucają nowe krytyczne światło na zjawisko duchowego eskapizmu. Ewidentnie ani joga, ani medytacja nie wyciszają ego w pełni, a z pewnością go nie unicestwiają. Zamiast tego potęgują one podstawowe mechanizmy samowywyższania. Praktyki te dostarczają jedynie nowej, społecznie i duchowo akceptowalnej areny, na której ego może się bezpiecznie rozrastać i dominować. Narracja o śmierci ego w medytacji okazuje się być czystą fantazją. Ego po prostu zmienia swoją garderobę, porzucając wywyższanie się oparte na materializmie czy statusie społecznym na rzecz wywyższania się opartego na rozwoju duchowym i rzekomej uważności. Wyzwolenie, według tych empirycznych danych, nie płynie z udawania, że ego zniknęło lub zostało uciszone przez mantry, lecz z brutalnie szczerego rozpoznania jego nieustępliwych, uniwersalnych i biologicznie uwarunkowanych mechanizmów adaptacyjnych. Człowiek medytujący nie staje się bezinteresowną próżnią, staje się po prostu kimś, kto zbudował swoje poczucie doskonałości na byciu przebudzonym.